Witam wszystkich, dzisiaj jest środa, 22 lipca, godzina 16, tak? Dobrze mówię? 16. Zacząłem kosić rzepak Next Time. Nie miałem kamery i dwa razy objechałem dookoła. Wcześniej mierzyłem, to było 7,5. Zmierzę teraz, bo od sąsiada miałem trochę podpalony, gdzieś tam mi podpalił trochę i taki zielony był. Teraz zobaczymy, jak teraz. Tutaj brudny się trochę zrobił, bo znaczy brudnego trochę naleciało, bo tutaj jest to pole z górki i pod górkę. To jest to pole po grochu. I jak jest z górki, leci syf. Jak koszę pod górkę, leci czyściutki. 6,3. No, tak myślałem, że złapało troszeczkę zielonego od miedzy, bo widać, że był gdzieś tam przypalony, może gdzieś tam dla sąsiada zawiało coś. Zapiszemy. No i kosimy dalej. Tu jest ciut lepiej, ale też oberwał mocno przez mróz. Zobaczymy, jaki będzie finalny wynik. No, wcześniej miałem kamerę założoną, ale ona była włączona. Ja się ostatnio nauczyłem na tej nowej włączać ją i wyłączać tylko tym psztyczkiem do nagrywania. No i nagadałem się do wyłączonej kamery. Ale nic. Co ja wtedy powiedziałem, że jadę ścieżką i rzepak wyższy niż tamte. Ona była bardziej trochę gdzieś tam połamana, jak kwitła, to jak na płatka robiłem. No i gdzieś tam bardziej się połamał ten rzepak i później odbił i teraz na ścieżce jest trochę zieleńszy, ale wymiesza się i jedno wejdzie w drugie, będzie dobrze. No, rzepak niedysykowany, jak widać. A badyle, no jest chyba ze 60, jak nie 70% usechniętych. Gdzieniegdzie są zielone tylko.
Jest tutaj troszkę lepiej, ale też widzę, szału nie będzie. Niby tej masy jest, leci do headera, ale no ale to nie są rekordy. Rekordów w tym roku u nas nie będzie. Rzepak dostał strzała w kwietniu mrozowego. Chociaż tutaj jest troszkę lepiej, bo on jest tutaj na takiej górze. To może tutaj tak nie było. Tamten w dole dostał chyba bardziej. No i mam też jeszcze w dole tego Invigora i nie wiem jak tam, zobaczymy jak tamten będzie wyglądał. Ale tamten jeszcze na szczęście niedojrzały. Na szczęście, no bo wiadomo, im rzepak dłużej zielony, tym jakiś tam lepszy plon się zapowiada, jak to się mówi, nie? To i tak dziwne, bo ja na przykład wjechałem w ten swój niedesykowany, a u nas koszą desykowane rzepaki. Także ja mówię, ta desykacja to też taka trochę jest złudna, bo 2 tygodnie temu na przykład ten rzepak wydaje się, że nie dojdzie równo, że nie będzie dochodził równo, ale proszę, ładnie doszedł, bez desykacji. Fakt faktem może, że tutaj bardziej go grzyb zjadł, ale to wszędzie u nas. W naszych rejonach tutaj widzę wszędzie, gdzieś tam każdy narzeka. No i pod górę teraz jechałem, to czyściutko leci, a z góry będzie leciała plewka. Powiem wam, dzisiaj chłodno, jest jakieś 22 stopnie. Kurde, otworzyłem. Klimę mam tutaj zmniejszoną, to ta klima chyba nawet nie działa. Na dworze chłodniej <clears throat> jak w kabinie. No, dzisiaj bez klimy sobie by się ładnie kosiło. Wiaterek taki dosyć spory. No. Teraz jesteśmy na szczycie góry i tutaj mamy fajny widok dookoła. 3,5 na godzinę. Tutaj na górce to słabszy, nawet można i 4 lecieć.
Na górce to już są wszystkie badyle uschnięte. Na górce może dostał bardziej, bo go tam może bardziej wysmaliło z tym mrozem. Nie wiem sam już, co to o tym myśleć. O, powoli ubywa pola. Zaraz to skończę i będziemy widzieli, jak to wyjdzie. Czy się zmieści na te dwie przyczepy, czy nie. Szczególnie jakby tam nie było rzepaku, to by pewnie się zmieściło, tylko przez tą tonę to nie wiem właśnie, czy się zmieści. No ale już więcej nigdzie nie zamierzam jechać, bo <clears throat> wjechałem na rzepak u taty i było 9 wilgotności, także u niego jeszcze nie jest zbyt dojrzały. Także zjadę chyba do domu. Po tej stronie jeszcze jakoś widać to ściernisko takie próbuje być zielone, jak to się mówi. A, nie pokazałem wam właśnie jeszcze mojego tutaj udoskonalenia, czyli z karnisterek na wodę do mycia rąk na sezon żniwny zabrałem z Amazonki, na magiczne trytytki przyczepiłem jakieś mydełko i będzie można myć ręce. Nie przewiduję jakiejś tam awarii, ale jak zaryję ziemią, to muszę to wygartać. I jak sobie wygarnę, to wtedy sobie umyję rączki, żeby tutaj nie brudzić kierownicy i joysticka. Nigdzie nie widać żadnych kombajnów. O, tam się coś kurzy, ale wy nie zobaczycie, bo ja ledwo widzę, nie wiem nawet co to za kombajn. A tak poza tym cisza, spokój. Cisza, spokój. Nic się nie dzieje.
Awarię mam. Znaczy, awarię. Przekaźnik, przerywacz z kierunkowskazów mi się spieprzył. O, jak włączę, to się świeci. I tak samo tamten. Ale już mam zamówiony. Zadzwoniłem, zamówiłem przez telefon. Na piątek będzie. Będę musiał do Zamościa, do Wanieckiego podjechać. Czekaj, jutro jest piątek, tak? Nie. Nie, dzisiaj środa. Jutro czwartek, w piątek pojadę po przerywacz. Także na razie tutaj wszystko się kręci. Kombajn ma 4241 godzin już. O, tutaj jaka ładna masa. Ogólnie rzepak wrażenie robi ładne, ale nasiona są czerwone, zasuszone, tam gdzie są chore, niewykształcone. To i tak dzięki temu, że stosowałem wysoką ochronę, intensywną ochronę fungicydową, to on stoi. Bo widziałem u nas w okolicach to są takie rzepaki, takie plantacje leżące, że tam naprawdę nie będzie co zbierać. Ten chociaż stoi i robi dobre wrażenie. Raz. W sumie mi się nie śpieszy, to a zobaczymy ściernisko. Pokażę wam ściernisko. O. To dostało, to dostało. O, o. Naprawdę o niewiele jest takich zielonych. O, ten dostał, ten dostał.
O, ten jest zielony. Tutaj teraz dokładnie widać, który dostał przez mróz. Ten, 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 ten. Bardzo dużo. Bardzo dużo dostało. Jakby wszystkie były o jak takie, jak ten, no to by coś tam było. A tak. O, o. I tutaj są czerwone nasiona z tego. Bardzo dużo tego jest. No, a jeszcze co chciałem pokazać. Zobaczcie, tu jest zasiane każdą redlicę w agromaszu. I zobaczcie, prawie nie widać rządków. Mi się to podoba. Nie podoba mi się, poznaniakiem siałem co drugą, nie bardzo mi się to podobało, bo za gęsto było w jednym rządku, a tu jest tak ładnie rozsiane i o taki sposób siewu mi się podoba. I z góry leci plewa. Pod górę czyściutko, z góry leci. No nic, jeszcze mi zostało, niedużo mi zostało, bo tam jest, tam wąsko, tam już prawie koniec. Nawet w niektórych miejscach zostało na pół headera. Teraz wysypiemy. Teraz wysypiemy. No i powinienem już to dokończyć i powinno się zmieścić na 100%. To sobie przyłączę. Tutaj mam zasypany w okienku. Prawie pełno. Aż się przestawię. Przestawię się chyba. Nie, może w sumie nie. Chyba dobrze. A troszkę tam, w tamtą stronę się troszeczkę przestawię. O, gdzieś tak. Bo po rurce, jak leci po rurce, odbija się na... i rozsypuje się na dwie strony, a ona jest na... O, tu leci na plandekę. A ona jest na śrubkach i nie chce się dla taty tak za każdym razem rozkręcać, ściągać tą rurkę. Bo jakby nie była przykręcona, to ona by... no spada po prostu często.
Tam tato rozgarnie, bo ono leci na plandekę, za plandekę, może nawet tam za przyczepę. Wiatr jest silny dzisiaj. No to na pewno się zmieści. Tutaj został wąski paseczek i z tamtej strony szerzej troszeczkę. Tam nie wiem, czy będzie widać case'a. Ciekawe, czy dałoby się to jakoś przybliżyć. Chyba się nie da. No, a w zbiorniku? No, w zbiorniku coś tam się nasypało. Niewiele. O, tutaj już się kończy. I tam zaraz będziemy mieli jeszcze też takie trochę poszerzenie i tyle. No. Tylko tyle zostało. Rzepak ładnie wygląda, masę ma, ani sypie się. O, akurat. No, to by było na tyle z tego odcinka. 3 bociany na polu. Może 3 tony będzie z hektara plonu. Trzymajcie się, na razie, cześć.